Jeżeli oglądaliście film Lśnienie, widoczny teraz hotel powinien być Wam znajomym. To właśnie Stanley Estes Park w Colorado stał się dla Stephena Kinga inspiracją dla powieści. Mroczna atmosfera hotelu i zamieszkujące go duchy doprowadziły głównego bohatera do szaleństwa, gdy postanowił zabić swoją rodzinę. Doprowadziła również do zorganizowanych atrakcji, takich jak 5-godzinne polowania na duchy oraz na lodowate spacery późną nocą po terenie hotelu. Goście wielokrotnie zgłaszali powtarzające się tam dziwne zdarzenia i ginące przedmioty, a hotel był sprawdzany pod względem występowania zjawisk paranormalnych. Ten przypominający zamek hotel został otwarty pod koniec XIX wieku i od samego początku był otoczony legendami związanymi z duchami. Według jednej z nich podczas budowy z powodu pomyłki lub niedbalstwa w jednym z pokoi budowlańcy zapomnieli zrobić okna i drzwi. W obawie przed gniewem szefa zamurowali ten pokój na 7. piętrze. Po otwarciu hotelu goście, których pokoje znajdowały się na tym piętrze, narzekali na dziwne szelesty i skrobanie. Trwało to, dopóki pokój nie został odnaleziony podczas pożaru w 1920 roku i został przerobiony na pokój 873. Wisi w nim lustro, na której do tej pory widnieją odciski palców dziecka. Nie jest w stanie ich zetrzeć nawet najrzetelniejsza pokojówka. Położony w Los Angeles hotel Cecil był pierwowzorem hotelu z piątego sezonu serialu American Horror Story. To jedno z najbardziej mrocznych miejsc w mieście. Z hotelowych kranów czasem zamiast wody leci krew. Goście znikali bez śladu albo przytrafiały im się dziwne wypadki. W latach 80. na 14. piętrze hotelu rezydował Richard Ramirez, seryjny morderca skazany za zabicie 13 osób. W 2013 roku w zbiorniku wodnym na dachu odnaleziono ciało studentki Elisy Lam, która zatrzymała się w hotelu. Na filmie zarejestrowanym przez kamerę w hotelowej windzie kilka dni przed jej śmiercią widać, jak nerwowo wciska wszystkie przyciski i chowa się w kącie. Kto chce się w nim teraz przespać, wciąż ma na to szansę. Trzeba jednak wiedzieć, że przybytek zmienił swoją nazwę. Ulubione schronienie dla poetów i artystów lat 30. oraz Benito Mussoliniego. Hotel Burchianti zyskał niesławę również jako jeden z najbardziej upiornych miejsc we Florencji. Spacerując po krętych i eleganckich korytarzach hotelu, możesz poczuć się dosłownie o krok od bliskiego spotkania z umarłymi. Hotelowi goście twierdzą, że widzieli w hotelu zjawę starej kobiety robiącą na drutach oraz widmo pokojówki budzącej się nad ranem, żeby sprzątać pokoje. Najwięksi panikarze powinni unikać pokoju Fresco, w którym przepięknie dekorowany sufit jest oszpecony przez budzącą grozę zjawę nawiedzającą to pomieszczenie. Nieustraszeni podróżnicy, którzy spędzili noc w tej imponującej krypcie, mieli wrażenie, że są obserwowani przez tajemniczą istotę przez całą noc i czuli lodowate pocałunki na twarzy.
Na obrzeżach Bogoty, na skraju urwiska, znajduje się ten przyprawiający o gęsią skórkę malutki cud. Niegdyś luksusowy hotel Del Salto, otwarty w 1928 roku, był miejscem, gdzie bogaci turyści mogli odpocząć po całym dniu podziwiania wąwozu i wodospadu. Gdyby tylko właściciele hotelu wiedzieli, że to miejsce jest przeklęte. Nie dość, że woda w rzece została skażona, to jeszcze prawie 160-metrowa przepaść stała się ulubionym miejscem tych, którzy chcieli zakończyć swoje ziemskie męki. Ich duchy zostały skazane na wieczne błąkanie się po korytarzach hotelu. W stanie ruiny przez 20 lat posiadłość została przywrócona do swojej ówczesnej świetności jako muzeum w 2012 roku. Liniowiec Queen Mary zbudowano w 1934 roku w Wielkiej Brytanii. Zła łaska statku rozpoczęła się już przy jego wodowaniu. Zginęło wówczas 4 robotników. Od tamtej chwili statek transatlantycki zaczął przyciągać samobójców. Wszyscy rzucali się za burtę. Podczas II wojny światowej statek przewoził natomiast żołnierzy. Niektórzy z nich udusili się w źle wentylowanych pomieszczeniach. Obecnie Queen Mary jest zacumowana przy brzegu i służy jako hotel. Na Queen Mary odnotowano obecność co najmniej 50 duchów. Najczęściej zjawiska paranormalne występują w obrębie dużego basenu na pokładzie pierwszej klasy. Zainstalowano tam nawet kamerę, która transmitowała na żywo obraz do sieci. Statek Queen Mary jest niewątpliwie bardzo atrakcyjnym miejscem badań dla miłośników mocnych wrażeń. W dzień te 18-letnie fortyfikacje są jednym z najbardziej urokliwych miejsc na wybrzeżu całej Danii. Kiedy zapada zmrok, zamek Dragsholm zamienia się w tajemnicze miejsce, gdzie czają się cienie i spora ilość zjaw. Jest często opisywany jako jeden z najbardziej nawiedzonych zamków w Europie. Po jego komnatach i restauracjach snuje się rzekomo ponad 100 duchów. Trzech najbardziej godnych uwagi paranormalnych mieszkańców zamków to Szara Dama, niegdyś zamkowa służąca, która jest znana z tego, że pomaga gościom przy rozpakowywaniu bagaży. Hrabia Bothwell, członek szkockiej rodziny królewskiej i oficjalny więzień zamku, który jeździ konno po dziedzińcu, oraz Biała Dama, najtragiczniejsza postać ze wszystkich. Młoda szlachcianka, która została na zawsze uwięziona w swoim pokoju, gdy jej nikczemny ojciec dowiedział się, że zakochała się w zwykłym robotniku. Na początku XX wieku w budynku, w którym obecnie mieści się usytuowany w najstarszej dzielnicy miasta hotel Russell, był niegdyś odwiedzany przez awanturniczych marynarzy szukających odpoczynku. Został zmieniony w prowizoryczny szpital podczas epidemii dżumy na początku XX wieku. W tym samym czasie osiedliły się tam rzekomo duchy. Goście twierdzą, że w hotelu mieszka duch morskiego wilka. W nocy przechadza się po holu, smutno stęka, a czasem wchodzi do pokoi. Sam mieszka podobno w pokoju numer 8, gdzie obserwuje swoich współlokatorów i zapewnia im bezpieczny sen. Właściciele tylko raz oficjalnie skomentowali te pogłoski, twierdząc, że nawet jeśli to prawda, to duch marynarza nikogo nie krzywdzi. Złowieszczą stronę Sydney możemy poznać już od 450 zł za noc.
Powstały jako szkoła dla dziewcząt panny Mary Lake, ten przytulny hotel w Pacific Heights, malowniczej dzielnicy San Francisco, jest rzekomo nawiedzany przez ducha surowej dyrektorki we własnej osobie. Gdy szkoła została sprzedana wbrew jej woli, ona została i przebywa w niej aż do dziś, błąkając się po tej ekstrawaganckiej, wiktoriańskiej placówce, strojąc się przed lustrami i muskając klawisze starego wiktoriańskiego fortepianu. Daleka od przerażającej, obecność panny Mary Lake dodaje wiktoriańskiej klasy hotelowi The Queen Anne, który jest urządzony w stylu vintage i gdzie mają miejsce rytualne wręcz popołudnia z sherry i ciasteczkami dla wszystkich gości. Jeśli chcesz przeżyć bliskie spotkanie z duchem, zarezerwuj pokój 410, uprzedni apartament panny Mary Lake. Ta z przyjemnością poprawi ci poduszkę lub położy cię wieczorem do snu. Ten napuszony zamek, chluba Starego Miasta i obiekt szanowanej listy Światowego Dziedzictwa UNESCO jest przesiąknięty bogatą i rozdzierającą serce historią. Nazwany na cześć XVII-wiecznego gubernatora Nowej Francji, Louisa de Bois de Frontenac, który rzekomo zmarł w tym właśnie zamku. Podczas gdy dokładna przyczyna śmierci gubernatora nie jest znana, beznadziejni romantycy obecni wśród nas twierdzą, że tęsknota za uwięzioną w Paryżu żoną miała w tym swój udział. Od ponad 300 lat goście hotelu spotykają gubernatora włóczącego się po korytarzach i szukającego swojej bratniej duszy. Jeśli historia o miłości sprzed wieków nie przypadła ci do gustu, na pewno polubisz inną, wyjątkową zjawę pojawiającą się w hotelu w Quebecu, tak zwana dama w bieli. Ma w zwyczaju odwiedzać hotelowych gości w swoich łóżkach.